Czy warto zostać agentem ubezpieczeniowym? Zanim odpowiem na to pytanie, szanowni państwo, to od razu powiem, że nie jest to zawód dla każdego. Dla tych z Państwa, którzy mnie nie znają, nazywam się Artur Strzelecki i od trzydziestu dwóch lat zajmuję się ubezpieczeniami. Pracowałem w kilku firmach ubezpieczeniowych na niemal wszystkich dostępnych stanowiskach w organizacji oraz od kilku lat zajmuję się też sprzedażą polis dla klientów. I drodzy Państwo, przez trzydzieści dwa lata poznałem, miałem przyjemność w ogóle pracować z tysiącami agentów. Co yy, agent, to inna historia, czasami bardzo piękna. Po jednej stronie mamy agentów, którzy mają naprawdę duże biznesy, którzy mają kilka biur, którzy zatrudniają bardzo wiele osób.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Po drugiej stronie mamy też, yy, mamy też osoby, które są tak naprawdę dwuzawodowcami i rola agenta ubezpieczeniowego jest to dla nich coś dodatkowego, co mogą robić. Także w swoich strukturach miałem, czy nawet do tej pory mam, zarówno nauczycieli, jak i strażaków, jak i mm, policjantów.
Skręć w prawo.
I wspólny mianownik dla tych wszystkich mm, osób i kluczem do tego, czy być agentem ubezpieczeniowym, czy nie, czy to jest dla mnie, to jest przede wszystkim to, czy my tak naprawdę lubimy pracować z ludźmi. Bo clue takiej tej naszej profesji polega na tym, że spotykając się z klientem, my potrzebujemy zbadać jego potrzeby. Nie mówię tu o zwykłym ubezpieczeniu O C, gdzie klient przychodzi, proszę pana, muszę zrobić polisę O C i tyle. Chociaż tam też przyda się czasami fajny wywiad. Ale mówię o pozostałych ubezpieczeniach typu nawet autokasko, ubezpieczenie mieszkania, domu, firmy, grupowego ubezpieczenia na życie, bądź, co najważniejsze, czasami ubezpieczenia zdrowotne, czyli jakieś na wypadek raka, jakiejś choroby wieńcowej, emerytalne. Teraz tutaj kluczem jest poznanie tych potrzeb. Czasami musimy przeprowadzić dość długą rozmowę. To nie są takie, wiecie Państwo, rozmowy minutowe, bo jeżeli my zawieramy umowę, czyli decydujemy się na współpracę z agentem, któremu ufamy, to tak naprawdę jako klient chcemy te wszystkie nasze rozterki puścić na dół, nie, my się na tym przeważnie nie będziemy znać, bo i nie chcemy się znać, bo mamy mnóstwo innych spraw na głowie i chcemy, żeby ktoś za nas to ubezpieczenie zrobił dobrze.
Za pięćset metrów skręć w lewo.
Co znaczy dobrze ubezpieczenie zrobić? Chodzi o to, żeby w momencie wystąpienia zdarzenia nie trzeba było kombinować, nie trzeba było do sądu iść, tylko Tak naprawdę zgodnie z tym, co oczekiwaliśmy od agenta, co wykupiliśmy, to chcemy mieć za to zapłacone.
Skręć w lewo.
Czyli jeżeli to będzie pożar, to ma być wypłacone wartość na odtworzenie całego majątku, bo naprawdę, wiecie Państwo, ja w swoim życiu przeżyłem mnóstwo y, tragedii u klientów, y, którzy niejednokrotnie dzięki tej dobrze zrobionej polisie stanęli na nogi, a nie musieli zwijać swoje biznesy. Także dlaczego w mojej perspektywie jest warto zostać agentem ubezpieczeniowym? Ano, yy, z mojej perspektywy bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, yy, lubię znać ich historię, dzięki temu możemy skroić to ubezpieczenie. Po drugie, agenci ci dwuzawodowcy, yy, po pierwsze, nie mają yy, jakichś tam górnych limitów zarobków, bo w tym, w tym zawodzie można zarobić mnóstwo pieniędzy. Można mało, ale można mnóstwo zarobić i nie ma tego górnego limitu. Po drugie, tak naprawdę to my decydujemy o czasie naszej pracy. Czyli jest to taki zawód, który taki ma trochę nieograniczoną wolność, bo jeżeli jesteśmy dwuzawodowcami, yy, nie wiem, pracujemy jako mechanik samochodowy, to później z klientem możemy po południu, wieczorem, rano yy, zrobić ubezpieczenie. Także wolność to jest yy, takie słowo klucz w tym zawodzie i tak naprawdę zarobki, które możemy sobie sami kształtować. I przede wszystkim mamy kontakt z ludźmi, co ja osobiście uwielbiam. Kryteria wejścia do tego zawodu też nie są żadne wygórowane, bo po pierwsze trzeba być osobą niekaraną i po drugie trzeba mieć minimum średnie wykształcenie. Resztę tak naprawdę załatwia za nas w zależności od modelu, który wybierzemy. Tak jak do mnie przychodzą osoby, które rekrutuję, no to organizuję im egzaminy, przeważnie to są egzaminy online'owe, przygotowujemy ich, żeby w każdym towarzystwie zdał egzamin. Nie są to trudne egzaminy, no ale trzeba podstawy tak naprawdę znać, odróżniać, co to jest O C, co to jest autokasko i troszeczkę innych, innych rzeczy. Czyli przy całym przygotowaniem agenta do zawodu zajmuje się albo Towarzystwo Ubezpieczeń, z którymi chcemy zawrzeć umowę agencyjną, lub jeżeli będziecie mieli swojego opiekuna, bo oczywiście w Polsce pracuje kilkadziesiąt tysięcy menadżerów w różnych firmach ubezpieczeniowych, którzy są naprawdę profesjonalistami w swoich dziedzinach i to oni przez pierwsze czasami lata poprowadzą Was jak po sznureczku do tego, abyście byli w tym zawodzie jak najlepsi dla siebie. Także zachęcam wszystkich spróbowania sił jako agent ubezpieczeniowy. Pozdrawiam Was serdecznie.